Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście raz w kolejnym filmie z Gothica. Jezu, jak mi weszła wena nagrywania. Czwarty film, jaki nagrywam już w tym, tym samym dniu. Dwa mediewale, dwa Gothiki, wszystko nagrywane w tym samym dniu. Jezu, jak mi wena weszła do nagrywania. Żeby być wszystko na zapas, potem będzie normalnie. Wstawiamy ten piedestał, nie pierdolimy się z tym. I save all. Najlepsze jest to, że jest osiemnaście sekund odcinka już przekląłem. <laughs> Teraz idź za mną, bądź gotowy na niespodzianki.
Теперь идем со мной. Будь готов к неожиданностям.
Моя профессия обязывает меня быть всегда начеку, так что не переживай по этому поводу.
Bądź spokojny, moja profesja zobowiązuje do tego, aby był zawsze w pogotowiu. Więc a ten enter nie działa. Widzę już zombiaka. A zombiak. E! O! Nie we mnie! A, jak on zabije, to też dostaję. Dobra. Dostałem strzała od zombiaka. Dobra, save all taktyczny. Teraz będzie napierdzielanka, dawno nie było. Zombiaki coś sobie mają?
Там ничего нет.
Gdzieś biega. Czekaj. On czeka na mnie? Tak, będzie czekał, dobra. Zombiaki coś mają w sobie?
Там ничего нет. Там ничего нет.
Okej, a coś tu zebranie jeszcze? Nie? Okej, biegniemy. Dużo będzie biegania. Tam jest jeszcze zombiak.
Похоже, мы зашли в тупик.
Zdaje się, że znaleźliśmy w ślepym zaułku. No i po tyle męczyłem się z tą figurką.
И ради этого я возился с этой статуэткой?
Терпение. Здесь есть еще два коридора, нужно их исследовать.
Cierpliwości, są tu jeszcze dwa korytarze, trzeba je zbadać.
Ты иди, а я изучу надписи на этих стенах.
Ty idź, nie słyszałem, w którą stronę mam iść. W którą stronę mam iść? Cześć figurki, nie wiem, w którą stronę miałem iść. Prawo. To idziesz w stronę? Oho, to siema.
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Patik, no i... O kurwa, prawie mnie zabił.
Jedna cholerna bestia mniej.
Jedna pota, druga pota. Szko. Trzecia pota. Save all. Nie zobaczyłem stan H P. Dobra. Wziąć sobie kostkę.
Там ничего нет.
Dobra. Save all zrobiony. Zombiak sam, okej. A ja mam bug graficzny.
Dobra. Kolejny save, bo te bugi graficzne nie widzę. Od połowy monitora w dół nic nie widzę. Zgubić da. Szkielet biegnie. Trzy szkielety. Atik, no. Co jest? Jakie lagi? Tutaj no nic nie widzę, no. Rąbane bugi graficzne. Tu jest teleporter. Um, zapiszmy. Gdzie mnie to poprowadzi? O lol. Dobra. Dobra, nie, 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 bo mnie zombie zaraz bije. Ała! Gdzie jestem? Dobra, wczytajmy, bo to jest chyba za tymi bra- za tą bramą, co tam byłem. Dobra, no to za razie wczytamy tylko. Dobra, to się wrócimy. Tutaj co jest? Jakbym poszedł na wprost, to bym spotkał szkieleta. Dobra, mogę przeszukać, tutaj coś jest chyba. Czy coś tu jest? To są muchy. Bugi graficzne wszędzie. Teleport. Czyli tak chyba tak czy siak trzeba tam będzie pójść.
Там ничего нет.
Tam nic nie było. Save, bo przeszukaliśmy tę stronę. Aż się trochę tak zdenerwowałem, jak tak dwa szkielety weszły. Strona tam jest zombie jak już od razu.
Эй, ты!
Nic nie ma. No chodź, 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 chodź. Okej. Save all. Nie tu, tu. Czy będzie to H? Zombiak. Ważniejszy. Okej. Też nic nie ma, tylko po expa tu chyba w sumie wbił.
Там нечего взять.
Ничего нет.
Dobra, to biegniemy tam do tego portalu.
Эй, ты!
Koniec, dobra. Biegniemy do portalu. Mamy mieczyk. Tam. Gulda. Nic nie widzę, no. Dobra. Jeszcze jeden save. Dobra. Szkielet. Durować się trzeba w jeden ten. Tak. Nie. Nie! Bagowałem się. Hmm. Zombiaka pobiję. Największe zmartwienie z głowy. Teraz zginę. Nie, zginę przez te szkielety. Dobra, jeden padł. No i zombiak mnie zabił, bo się zbagowałem. Jezu, dobra, prawie to wyszło. To wyszło. Dobra, dobra, dobra. Dajcie tu. A. Ściany. Przebie... Wczytaj to, bo ja tu nic nie widzę. Mimo że wy widzicie normalnie, to ja nic nie widzę przez bugi graficzne. Muszę pójść w drugą stronę. Jezus Maria, dobra. Tutaj muszę, tak o na nich patrzeć muszę. Najpierw zombiak. Siema.
Dobra. Dobra, padł. Save. Uff.
Там ничего нет.
Dobra. Tu jest wajcha. Jeszcze save i wezmę wajchę. Okej, to jest wajcha do tamtego, gdzie on pewnie czeka, no.
Быстро ты справился.
Szybko się uwinąłeś.
И что, узнал что-то из настенных надписей?
I co, dowiedziałeś się czegoś ściemny, ze ściemnych napisów?
Нет, на них есть много символов, которые я вижу впервые.
Nie, na nich nie ma wiele symboli, które po raz pierwszy widzę.
Так что изучение текстов придется отложить.
A, jest wiele symboli, więc odczytaj...
Идем дальше.
A, chodźmy dalej. Okej. Okay. One przecież były zamknięte, kolego, wiesz? I gitara. A nie, to jest drugi. Okej. Muszę się wypić coś, wiesz? Mordo, bo ty mnie zaraz zabijesz. Zajebał mi jeszcze, no. No. Ach, Jezus Maria. Dobra. Może on sam to... On chyba nie jest... On chyba jest nieśmiertelny, więc... Wszystko. No rzucaj. Cyk.
Jedna cholerna bestia mniej.
Tamten biegnie. Chodź tu. Idź. Dobra, rzucił. Rzucaj. Raz. Dwa. Okej. Save, bo ja dalej nic nie widzę na połowę ekranu. Akurat tak, tak ustawiłeś C T, kurwa. Okej. Jeszcze jeden save.
О, вот эти символы кажутся мне знакомыми.
O, te symbole wydają się mi znajome, tak? To tu, mamy chyba. To tu.
Так, что тут у нас? Ага, это здесь.
Tam ktoś stoi.
Глянь, двери открылись.
Spójrz, drzwi się otworzyły, <laughs> trzeba sprawdzić, co tam jest.
Надо проверить, что там.
Otworzyły się wcześniej.
Иди вперед.
Jacyś ludzie tu są.
Randolph, Stan. Nie mogę uwierzyć, wreszcie nas znaleźliście.
Наконец-то нас нашли!
Myślałem, że z nami koniec.
Я думал, нам конец.
Co ty tu robicie?
Что вы здесь делаете?
Когда-то мы занимались исследованием этого храма.
Niegdyś zajmowaliśmy się badaniem tej świątyni. Gdy otworzyliśmy świątynię, bardzo się nią zainteresowaliśmy i fascynowaliśmy, pogrążyliśmy się w jej badanie.
Открыв храм, мы очень заинтересовались и с головой погрузились в его изучение. Мы даже поселились здесь.
Nawet się tu osiedliliśmy.
Но в один день мы обнаружили, что выход был закрыт.
Ale pewnego dnia stwierdziliśmy, że wyjście zostało zamknięte. Z pewnością ktoś postanowił nas za zażartować i zabrał figurkę z piedestału, odtąd znajdują się tu w zamknięciu.
Наверное, кто-то решил над нами пошутить и забрал статуэтку с пьедестала. С тех пор мы находимся здесь взаперти.
Вы, наверное, уже знаете коридоры этого храма вдоль и поперек.
Pewnością korytarze tej świątyni poznaliście już wzdłuż i wszerz. Co się w nich kryje?
Что в нем сокрыто?
Древние знания о магических артефактах, посохах, мечах, доспехах и прочему.
Para pradawna wiedza o magicznych artefaktach, kosturach, mieczach, zbrojach i innych rzeczach.
Посохах?
Kosturach?
Да, все эти сведения хранятся в книгах, а сами книги в библиотеке.
Tak, wszystkie te informacje są zawarte w księgach, a same księgi znajdują się w bibliotece.
Ты можешь показать нам эту библиотеку?
Możesz nam pokazać tą bibliotekę?
Да, это не составит труда.
Tak, to sprawi trudności. Powiedz, kiedy chcesz ją zobaczyć.
Скажешь, когда захочешь ее увидеть.
Okej, zaraz. Możesz mnie nauczyć języka budowniczych? O!
Можешь научить меня языку древних?
Nie, przepraszam, zły ze mnie nauczyciel.
Нет, извини, из меня плохой учитель.
А твой брат?
A twój towarzysz? <laughs> Jest po prostu leniuchem.
<laughs> А мой брат просто лентяй. Хотя, если ты действительно так хочешь выучить язык древних, то у меня есть одна мысль.
Chociaż jeśli tak bardzo chcesz nauczyć się języka budowniczych, to tam mam pewien pomysł.
Если ты достаточно умен, то у тебя все получится.
Jeśli jesteś dość mądry, to ci się uda.
Есть три вида языка.
Są trzy rodzaje języka.
Язык крестьян, язык воинов и язык жрецов.
Język farmerów, wojowników i kapłanów.
Описание первых двух ты можешь найти на стендах в нашей с братом комнате, а описание языка жрецов написано на стенде у входа в зал с алтарем.
Opis pierwszych dwóch możesz znaleźć na ścianach w pomieszczeniu, gdzie przebywam. Opis języka kapłanów jest zapisany na ścianie przy wejściu do sali z ołtarzem. Tutaj wolu wolumin. Ale nic nie rozumiesz. Język wieśniaków, okej. Język wojowników. Okej. A czy mogę to tam zabrać? Bo tu są fajne rzeczy, które bym przygarnął. Mogę? Mogę. Rudy nawet. Jedne tabliczki. Nawet tutaj. Nie mam tych tabliczek. Ym. Tabliczka łuczników dwa. Łuczników jeden. Zręczności jeden razy trzy. Siły jeden razy trzy. Walki bronią jednoręczną razy trzy. Bronią dwuręczną. Ręczną dwa. Siły trzy razy dwa. Czyli kapłanów jeszcze trzeba przeczytać. Weźmy jeszcze...
Powiedział, że na wejściu przed ołtarzem, tutaj. Kapłanów. No i gitara, mamy trzy języki budowniczych zrozumiałe już, tabliczki nam nie straszne. Na razie przebiegnę się z tymi, z nimi ogólnie, zrobię tą świątynię i potem będziemy lutować wszystko, co się da. Nie chcę z tą gadać. Mieszek u góry. Ic! Mój mieszek. Dobra. Stan. Daj mi się jeszcze le- lecznąć. Łóżko. Na Żyda. Pana. A i Tilis gdzieś poszedł w pizdu. No, dobrze. Se wczytam w takim razie. On se gdzieś poszedł w pizdu. To jest po zebraniu mieszka, po zebraniu mieszka. Stan.
Эй, ты!
Doprowadź mnie do biblioteki.
Отведи меня в библиотеку.
Рэндальф, пора отвезти нашего гостя в библиотеку.
Dobra, poprowadzić naszego gościa do biblioteki. Idziemy.
Идем.
Zaraz jeszcze save'a strzelę. I tam będziemy szli, nie? A. Kufer po drodze. Widziałem już dwa, dwa kuferki chyba zobaczyłem po drodze. Wszyscy biegną? A wszyscy, dobra. Żebym coś widział, kurwa.
Вот, это здесь.
Oto to, wszystkie księgi to są do twojej dyspozycji.
Все книги к твоим услугам. Мы с братом уже перечитали по нескольку раз, так что если хочешь, можешь забрать их себе.
My już przeczytaliśmy do kilka, po kilka rzeczy, więc jeśli możesz się sobie zabrać.
Так и сделаю.
Tak zrobię.
Ты не знаешь, что сейчас происходит снаружи?
Chyba nie wiesz, co teraz się dzieje na zewnątrz.
Понятия не имею.
Nie mam pojęcia, będę wdzięczny, jeśli wszystko opowiesz.
Буду благодарен, если ты все мне расскажешь.
Если вкратце, то долина условно поделилась на две части.
Tak w skrócie to Dolina warunkowo podzieliła się na dwie części. Z jednej z nich panuje nikczemny czarny mag ze swoją mroczną wsitą,
В одной части бесчинствует черный маг со своими темными слугами, а во второй пираты и мирные жители Миртаны пытаются выжить.
a w drugiej piraci i spokojni mieszkańcy Myrtany próbujący przeżyć.
Черный маг здесь?
Czarny mag tu?
Ты удивлен?
Jesteś zdumiony? A jeśli to prawda, to nam wszystkich przyszedł koniec.
Если это правда, то нам всем пришел конец.
Wyjaśnij mi, co masz na myśli.
Объясни-ка мне ход своих мыслей.
Czyżby nekromanta był tak potężny, że nie mamy żadnych szans go pokonać?
Неужели некромант настолько могущественен, что у нас нет ни единого шанса с ним справиться?
Я бы рассказал, вот только я не великий знаток легенд.
Jakbym wyjaśnił, to tylko słaby ze mnie znawca legend. Porozmawiaj z Randolphem, to on wszystko ci wyjaśni.
Поговори с Рэндольфом, он все тебе объяснит.
Wyjaśnij mi, dlaczego Stan jest tak prze-, przeświadczony o naszej beznadziejności.
Объясни мне, почему Стэн так уверен в нашей безысходности?
Все дело в одном древнем манускрипте.
Czarna, czar, cała sprawa w pewnym pradawnym manuskrypcie, w nim zapisano historię tej doliny.
В нем записана история этой долины. Согласно рассказу, здесь когда-то проживали зодчие.
Zgodnie z legendą, kiedyś tu zamieszkiwali budowniczowie, pozostałości ich kultury są widoczne do teraz.
Останки их культуры видны и сейчас. Так вот, зодчие, которые здесь жили, принадлежали к касте хранителей мертвых.
Otóż budowniczowie, którzy tu żyli, należeli do kasty strażników umarłych.
Они возвели этот храм и поместили в него часть силы из касты хранителей.
Oni wnieśli tę świątynię i uf-, i lokowali w niej część mocy w relikwii.
Эти силы были направлены на то, чтобы никогда не позволить злу вступить в долину.
Ta moc była skierowana na to, aby nigdy nie pozwolić złu wejść do doliny. Znane są przypadki, kiedy świątynia sama się oczyściła.
Известны случаи, когда храм себя оправдал. Если же сейчас в долине находится представитель Велиара, значит, он обладает достаточным могуществом, чтобы преодолеть магию зодчих.
Jeśli teraz w dolinie znajduje się przedstawiciel Beliara, to znaczy, że posiada wystarczającą potęgę, by przezwyciężyć magię budowniczych.
Пусть некромант и вправду очень силен, но это ведь не значит, что его нельзя победить.
Niech ten nekromanta będzie naprawdę bardzo silny, ale to nie znaczy, że nie można go pokonać.
Да, но это будет очень сложно.
Tak, ale będzie to bardzo trudne.
И лично я считаю, что вступать с ним в открытый бой, по крайней мере, глупо.
Osobiście uważam, że wchodzenie w nim w tą walkę byłoby co najmniej niemądre.
Как тогда нам от него избавиться?
Więc jak mamy się go pozbyć?
Пока не знаю. Но думаю, что нам придется прибегнуть к помощи духов хранителей мертвых, которые обитают в этом храме.
Jeszcze nie wiem, ale myślę, że musimy przywołać do pomocy duchy strażników umarłych, które mieszkają w tej świątyni. Co? Kiedy będziesz mógł dać mi odpowiedź?
Когда ты сможешь дать мне ответ?
Не знаю, я исследователь, не маг.
Nie wiem, jestem badaczem, a nie magiem.
Я разбираюсь в культуре, истории, но никак не в магии.
Mam wiedzę o, o historiii i kulturze, ale nic nie wiem o magii.
О ней я могу лишь предполагать, ничего более.
O niej mogę mieć najwyżej tylko przypuszczenie, nic więcej.
Возможно, мы получим ответ после разговора с хранителем мертвых.
Możliwe, że otrzymamy odpowiedź o, po rozmowie ze strażnikiem umarłych, ale tu również nie mogę powiedzieć nic pewnego.
Но и здесь я не могу сказать ничего наверняка.
A czy strażnicy umarłych zechcą nam pomóc?
Захотят ли хранители мертвых помогать нам?
Zechcą.
Непременно. Эта долина их аванпост.
Z pewnością, ta dolina to ich strażnica. Wnieśli ją, aby uchronić ludzi.
Они возвели его, чтобы защитить людей. Я не знаю, почему именно здесь, но думаю, что они считали это место особенным.
Nie wiem dlaczego właśnie tu, ale myślę, że uważali to miejsce za szczególne.
Даже если они не захотят нам помогать, твой спутник нам поможет.
Jeśli nawet nie zechcą nam pomóc, to twój towarzysz nam pomoże, mam rację?
Прав?
Не исключено.
Niewykluczone. Co planujecie robić dalej?
Что вы планируете делать дальше?
Для начала мы выберемся из храма, нам с братом он уже надоел.
Na początek wydostaniemy się ze świątyni, już, mam, już nam się przy... przy Pła, nie powie, potem trzeba doprowadzić się do porządku, wyspać się jak należy, coś tam, coś tam.
Потом надо будет привести себя в порядок, как следует выспаться и восстановить силы. А дальше, дальше попытаемся вызвать духа зодчих, может, он сможет нам дать ответ.
A dalej, dalej spróbujemy przywołać ducha budowniczego, może on będzie mógł nam dać odpowiedź.
А вы с братом не хотите присоединиться к пиратам?
A nie zechcielibyście przyłączyć się do piratów?
Пиратам? Нет, что ты.
Piratów? Nie. Coś, ty jestem spokojnymi badaczami, a nie jakimiś morskimi rozbójnikami.
Мы мирные исследователи, а не морские разбойники.
Я не предлагаю вам остаться с ними навсегда.
Nie proponuję wam zostać z nimi na zawsze, możecie tymczasowo stać się jednym z nich.
Вы можете временно стать одними из них. Если мы победим, пираты в союзе с магами помогут вам отсюда выбраться.
Jeśli zwyciężymy, piraci w sojuszu z magami pomogą wam wydostać się stąd.
Если же нам суждено умереть, то есть ли разница, кем вы будете?
Jeśli, jak, jeśli jednak przyjdzie nam umrzeć, to taka różnica, kim będziecie.
Кроме того, у них есть пара лишних коек для вас и еда.
Oprócz tego mają kilka zbytecznych łóżek i jedzenie dla was.
В придачу ваша принадлежность к команде гарантирует вашу безопасность в лагере.
Dodatek wasza przynależność do nich zagwarantuje wam bezpieczeństwo w obozie.
Полагаю, в этом есть смысл.
Sądzę, że ma to sens. Myślę, że Stan nie będzie miał nic przeciw.
Думаю, Стэн будет не против.
Хорошо, если надумаете, сообщите, я переговорю с капитаном.
Dobrze, jeśli nic się namyślicie, to powiedzcie, wtedy pomagam z ka- pogadam z kapitanem.
Да, конечно.
Tak, oczywiście.
У меня есть еще одно дело.
Mam jeszcze jedną sprawę.
Хорошо, тогда увидимся позже.
Dobrze, w takim razie zobaczymy się później. Dobra, ale w tym momencie też zakończę odcinek. dwadzieścia minut filmu według mnie na razie wystarczy. Mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, więc na razie, cześć, do widzenia.